Choinkę. Tak wyglądają nasze pierniczki. Tu nawet widać renifera.
One będą chyba takie jak te pierniki takie starodawne w lukrze. Wiesz, o co mi chodzi? Takie miększe, to nie są takie chyba kruche.
Wiem, o które ci chodzi.
A może smaczne. Ale miękki.
Mięciutki, ale właśnie nie wiem, czy on już.
A co mi się stanie?
Ciepłe ciasto, będzie cię bolał brzuch.
To nieprawda. Ja dałam dużo więcej tej przyprawy.
A prawie nie czuć.
No.
Ale są dobre.
Mhm, ale mięciutkie. To nie są kruche.
Mięciutkie bardzo. Nie, to nie są kruche. To jest dosłownie właśnie taki mięciutki, bardzo przyjemny, ale to nie jest to, co myślałem, że będziemy mieli.
Mhm.
Ja wiedziałem, że tak będzie. Że jak zhejtujemy, to zaraz potem będę prawił komplementy, jakie to są pyszne.
A tam jakie zhejtowanie. Po prostu powiedzieliśmy, że one się nie nadają do takiego wieszania.
No tak, no i na wieszanie by pewnie były słabe.
Ale do jedzenia są o wiele lepsze niż te takie twarde.
Wyborne. No. Pycha.
No, to nie czekamy z tym do jutra, bo my chcieliśmy to zostawić, że dokończymy jutro, dzisiaj robimy.
A.
Czyli polecamy ten przepis.
Polecamy.
Polecamy. Miszmasz. Teraz dekorujemy pierniczki, ale robimy ten konkurs, zawody i widzowie będą oceniać, który ładniejszy.